Mateusz Morawiecki nie wierzy w jakiekolwiek pozytywne zmiany w Polsce za obecnego rządu.
Ten rząd skasował cywilizacyjne projekty. To, co robiliśmy w motoryzacji. Zamknęli projekt Izera. Rozwój polskich portów. Zamknęli rozwój tego wszystkiego, co ja zostawiłem w szufladach. Mogę to udowodnić, mogę pokazać na przykładach. Zobaczcie, port kontenerowy w Świnoujściu, który już powinien być budowany, wahają się, czy w ogóle go realizować. A tam, gdzie Polska może mieć kolejny wielki hub handlowy, chcą zrobić park narodowy. I kochani, ja naprawdę uwielbiam przyrodę. Uwielbiam. Ale jeszcze bardziej uwielbiam, żeby Polacy stąd nie wyjeżdżali, żeby mieli w zachodniopomorskim wysokie wynagrodzenia, żeby mogli zostawać tutaj i żebyśmy my byli magnesem dla Polaków, którzy wyjechali za pracą do Szwecji, do Norwegii, do Niemiec, do tamtych portów, do tamtych stoczni. Niech wracają tutaj, ale czy wrócą do Parku Narodowego następnego, który będzie otwarty? No kupa śmiechu. Słuchajcie, wrócą, jak będą wysokopłatne miejsca pracy i wtedy tu będą zostawiali podatki, tu będą zostawiali również pieniądze. I wtedy Polska się będzie bogaciła. Na tym polega mechanizm kół zębatych. Więc niestety muszę zmartwić. Ja w działaniach obecnego rządu widzę zapaść w polskiej gospodarce. Spytajcie przedsiębiorców. Coraz więcej przedsiębiorców jest absolutnie rozczarowanych tym rządem. No i muszę powiedzieć, ja jestem też bardzo zasmucony, jak dramatycznie źle prowadzone są sprawy gospodarcze. Akurat na tym się znam. W czasie, kiedy ja byłem premierem, cała gospodarka, finanse publiczne mi podlegały. Mieliśmy najbardziej zrównoważony układ makroekonomiczny. Proszę zobaczyć sobie na to, co wtedy pokazywało OECD, Komisja Europejska, równowaga makroekonomiczna, taka tabelka. Mieliśmy najszybszy wzrost gospodarczy wśród unijnych krajów przez te 8-10 lat, chyba poza dwoma rajami podatkowymi, z którymi zresztą bardzo ostro walczyłem i wdrażałem rozwiązania, które przyciągały z powrotem kapitał do Polski, jak chociażby fundacja rodzinna, jak chociażby walka z optymalizacyjnymi schematami podatkowymi. To dlatego CIT urósł prawie razy 3, podatek CIT urósł razy 3 przy obniżonych stawkach. Tak się prowadzi politykę finansową, politykę systemu finansów publicznych, a teraz widzę niestety pogłębiającą się dziurę Tuska w naszym systemie finansowym.